No cześć, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli, a to kolejny odcinek z naszej pięknej serii na Crystal Isles, już piąty, także witam wszystkich w piątym odcinku. No i co tutaj się dzieje, bo troszeczkę się pozmieniało od ostatniego odcinka. Na mapie, jeżeli ktoś by sobie chciał obczaić, jesteśmy właśnie w tym punkcie, w tym cypelku, o tam, możecie zobaczyć, przewędrowaliśmy o tamtąd. Kiedy przewędrowaliśmy? No właśnie, w niedzielę mieliśmy sobie streamka, w którym po prostu przeszliśmy sobie tutaj na tą stronę mapki, szukaliśmy ogólnie jakiegoś fajnego miejsca na bazę, przechodziliśmy przez tam, tam, tam. Poginęły mi dwa pterki, poginęły mi dwa australaptory, czy tam nawet trzy, no ale też udało się nam ogarnąć Carnotaura, ale o tym wszystkim zaraz, tam gdzieś teraz będziecie mieli jakieś urywki może ze streama. To jest on, Awesome Spyglass odpalany, no i można lecieć w świat. Oczywiście jakiś suchomimosz. Co? <clears throat> Tarara. Nie no, świetnie, świetnie się bawią. Halo? Halo, policja? No i masz bana.
Good evening.
A nie, to ichtiozor, to nie masz bana jednak. Austrii logika. O! O! Co to jest? Paleo Arkar... Kim jesteś? Ty, klepie nas trochę. To był Carnotaurus. Carnotaur to się nazywało? Boże, ja nie grałem. <laughs> Nie, widzowie, co to jest? Czy to jest Nigerasaurus? Nigersaurus. Boże, co my znaleźliśmy? Czekajcie. Kurde. Widzowie, skupmy się nad jednej rzeczy. Musimy znaleźć dobrą miejsce na bazę. Bije! Chłopaki! Trzymać się twardo! Halo! Coś ich bije. Czemu Dinek tak wolno zaczął biegać? Co, ten Nigerasaurus się pewnie rzucił? Ja wiedziałem, on podejrzany typ był. Nigerasaurus. On był podejrzany typy to były. Nie wiem, jak ja się obok nich przemknąłem. W ogóle cel taki ten nieoficjalny to jest 2000 subów do końca roku. Co jest z nim nie tak? Kiedy się siodło robi na Karno? To ja chcę takie siodło, proszę takie siodło. Carnotaurus. Ale jesteś głupi. Nie wyzywaj mnie. Napisałeś w ogóle głupi, głupi. Nie wyzywaj mnie, dobra? Nie wyzywaj mnie. Nie wyzywaj mnie. Nie wyzywaj mnie, dobra? Ale ciekawi mnie, co się z innymi youtuberami dzieje, arkowymi. Ale przepiękny jest ten Karno, zobaczcie na niego. Ujujuj, ujujuj. Zobacz na niego, zobacz na te rogi. No i tak Karno powinien wyglądać. No. Czemu zbliż Karno? O co chodzi? Halo, policja. Siujujuj, zobaczcie, jaki piękny jest z tej strony. Karno się nam udał. <laughs> Jestem w stanie zobaczyć. I tak dobrze, że mam.
O kurwa, co to jest? Oh shit, oh shit. Człowiek on jest większy niż nie wiem co, nie? Oh my god. Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. I cyk, zjazd. Zostań, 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 zostań. Dobra, Woody. Widzieliście to? Nie no, ja myślę, że to byśmy mogli docelowo się udać. Całkiem nieźle to wygląda, moim zdaniem. A ja mam plan naprawdę na wybudowanie tutaj całkiem niezłej bazy. Chociaż po budowaniu zamku na Ragnaroku <laughs> trochę mi się może nie chcieć. Dobra, bo Sarko mnie zestunuje w wodzie, ale ja też jestem cholernie szybki na tych Australoptorach. Spróbujmy się tam udać tak jakby tamtym wyjściem, przejściem. O nie, Baryonyx to też nie jest to, czego chcę. Będziemy tak, wiecie. Ewentualnie przez jakby środek byśmy się mogli przypierdzielić. Ale spróbujemy tak. A, Dino Hair. O, kuźwa ty! No idealnie, bo Argenty byśmy sobie tutaj mogli poswajać. Bardzo fajnie, tylko żeby ich tutaj nie zagrować na siebie. No ja nie wiem, czy to jest do końca dobre miejsce. Chociaż tutaj są paracery, tutaj mamy Titanoboa. To nie są dla nas problemy. I tam jest tylko Deinocheirus. Tego gówniaka bym chciał akurat omijać. No. Dobra, tutaj raczej zakończymy z Crystal Isles, bo ja się i tak chciałem tylko wybrać do jakiejś fajnej miejscówki. No i to już jest dużo lepsza miejscówka. Teraz nie wiem, jak to wyjaśnię widzom na odcinku. Ale najpierw pójdźmy sobie tak, ponieważ będziemy potrzebowali sobie ogniska, żeby zrobić sobie więcej jedzenia. I w sumie ja muszę też przeczyścić swój ekwipunek. Nie będę potrzebował już, kuźwa, spajka, tak. No to mi się tutaj nie przyda. Ogólnie też się zastanawiam, czy w ogóle ten mod mi się tutaj przyda, no bo bole niby spoko, ale nie wiem, jakie tam potem rzeczy będą, więc dobra, to się zobaczy. Możemy sobie, myślę, zrobić jakieś 22 strzałki, bo czemu nie? To mamy w razie czego Preserving Bean na razie mi się nie przyda. Spajki przydadzą mi się, ale to dopiero zaraz. No i też przydałby mi się Mortar and Pestle, którego niestety nie mam. Troszeczkę narkotyków sobie też zrobiłem w międzyczasie. No gdzieś tam będziecie mieli, myślę, urywki ze streama, jak się dobrze to zmontuje wszystko. Więc tutaj tego jegomościa oswajaliśmy tam strzałkami, naparzyliśmy, tankowałem sobie właśnie z tego raptora. No i szybko padł. Strasznie niski level, ale zawsze jakaś tam obrona, no i wygląda, myślę, że wygląda naprawdę kozacko. Plus jeszcze to jest Paleo Ark, więc to taki trochę inny nawet jeszcze. Dobra, hits. Mamy jakiś tutaj pierwszy fundament, oczywiście po fundamencie od razu lecimy sobie z ogniskiem, do którego zaraz sobie powrzucamy rzeczy. Czy ja zrobiłem ten Mortar and Pestle? Oczywiście, że nie. Nie zrobiłem. O nie, nawet... A, chciałem X-Plusa. Fuck, fuck, fuck. Dobra, to zrobimy to najwyżej tak. Hits. O, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Ja sobie to zniszczę i teraz powinniśmy tak czy siak mieć kamienia. Aha, zabrakło mi 10. Dobra, widzowie, dobra, widzowie.
No więc cyk, myślę, że troszeczkę można przyspieszyć ten proces, bo widzieliśmy już to w Arku nie raz, nie dwa, więc tutaj szybciej troszeczkę się ogarnęło. Zaraz sprawdzimy jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo ciekawa i nowa dla mnie. Szybko to tylko troszeczkę narkotyków potrzebuję, bo jak tutaj nie wezmę tych narkotyków, to nie będziemy mieli.
Wait a minute.
Szybko to tylko troszeczkę narkotyków potrzebuję, bo jak tutaj nie wezmę tych narkotyków, to nie będziemy mieli. Dobra. Co to jest? Jakiś protein meat. Nie wiem, czy to im po prostu daje więcej HP? Być może, nie wiem. Na razie mnie to tak za bardzo trochę nie interesuje. My potrzebujemy sobie na pewno zrobić metal, którego chyba nawet nie będę miał, bo nie kopałem. Oh shit, chyba że któryś z ziomeczków będzie miał. A ja też nie patrzyłem, jakie oni mieli ekwipunki. Zabierałem im wszystko, co tam wartościowego, tym co poginęły, ale raczej będę tutaj i tak musiał pozbierać rzeczy. No na pewno potrzebujemy dużo tego metalu, na szczęście mam pika metalowego, więc z tym nie będzie problemu. No i co, ja sobie tutaj myślę posortuję. Głównym celem dzisiaj będzie też siodło na tego karno, ponieważ siodło na karno potrzebujemy 30 sztabek metalowych, chciałem powiedzieć złota. 30 sztabek metalowych. No i myślę, że jeszcze potem zobaczymy zaraz, jak tutaj to wygląda, czy może tam jest lepszy punkt na bazę, czy tu, czy tu, czy tu, no bo w tej okolicy już jest troszeczkę niebezpiecznie, ci co byli na streamie o tym wiedzą, więc musimy się troszeczkę dobrze umiejscowić. Po niewielkich zbiorach uważam, że mamy wystarczająco metalu, żeby tutaj troszeczkę powrzucać, 46, no troszeczkę jednak tego jest. No i co? Aha, no tak, przecież muszę smithy zrobić. <laughs> Muszę smithy zrobić, Boże nie. Nie chcę tego smithy robić, no dobra, pierdykniemy tutaj takie smithy. I zobaczymy, jak sprawa się dalej toczy. Ja chciałbym wam tylko pokazać, że tam gdzieś jest paracerium, ale tam to... O, Carnotaur. Ale tam jest właśnie kolejny Carnotaur z tego jakby składu. Więc ja nie wiem, czy to dobrze od nas świadczy. Ewentualnie możemy go spróbować oswoić, no ale do tego przydałaby mi się jednak trochę kusza, co nie? No bo tak, tutaj na pewno będę chciał zrobić... Aha, 8 sztabek metal... Dobra. Kusza, kusza, kusza. Zobaczmy kuszę, bo kusza mi się bardziej przyda aktualnie. 7 sztabek. No i spoko. Taką kuszą już bym się mógł pokusić, bo kusza jednak coś tam zadaje, no i musiałbym to wytankować jednym z raptorów. Ogólnie ten Carnotaur będzie na razie miał milion kamienia, żeby tutaj miał go. Dobra, 2400 życia. No średnio, nie mamy tutaj żadnego tanka, chyba że Woody jeszcze gdzieś będzie. Gdzie jest Woody w ogóle? O, tu po drugiej stronie. Panie Woody, ile masz pan życia? Nie, tyle samo. Czyli tym raptorem mógłbym spróbować. Ogólnie z nimi jest ciekawie. Tam widzę też, że jest normalny Carnotaur. Ale patrzcie na to. Patrzcie na to, co z nimi jest ciekawego. Patrzcie, jak one popierdzielają, nie? Łop, z prędkością. O, światła. O, Terror Birdy, dobra, tego nie chcemy.
Ale nie, no ziomek jest nieziemski. Jeżeli uda mi się na niego siodło ogarnąć w dzisiejszym odcinku, a powinno mi się udać, to będziemy naprawdę w niebie, można powiedzieć. No i co? Sickle chyba nawet nie będę robił, bo naprawdę jeżeli chodzi o fiber, to jesteśmy obrzydliwie bogaci póki co w fiber i nie będę nawet w niego inwestował. No na pewno będę chciał zainwestować w tą kuszę, którą jeszcze troszeczkę sztabek brakuje. Mam nadzieję, że się tutaj... O, jeszcze jedna tylko tu będzie. Mam nadzieję, że żaden z karnotaurów się tutaj nie zdecyduje wybrać. No co, czekajcie, my tutaj cykniemy. O, a jeszcze wood i fiber, no to chyba tak, aha, nie mam wooda. Co? Człowieku, oszukujesz mnie. No nic, co, nie zadziała? Dobra, działa wszystko. Wszystko działa, wszystko działa, panie. W ogóle musimy sobie tego Australoptora nazwać. Ja w ogóle też wiem, że mi podawaliście te imienia pod ostatnimi odcinkami. Ale, aha, ja mam kuszę. A nie, dobra, tą wytworzoną. To jest właśnie mój mózg, dobra. Miejmy nadzieję, że nic nas nie zaatakuje w tym czasie. Tam już idzie ten Carnotaur. Ja spróbuję to zrobić tak. O, nie mating, ty, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, nie czas na takie rzeczy. Halo. Halo, gdzie tu jest? Aha, bo to się w options robi. Dobra, nazwijmy go Tadek. Pięknie. Niesamowity Tadek wybija na łów, że tak powiem. Nie, on tu idzie. Dobra, czekajcie, tranki i teraz dobra.
Baba Booey.
Teraz dobra. Uuu, się we mnie wjebał. Nie, panowie, panowie. No. Jak mogłeś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co teraz. Jakby rozumiem, panowie, że on mnie zwyzywał troszeczkę.
Ty skurwysynu, czekaj, ja cię dorwę!
Ale nie musieliście reagować w taki sposób. Chciałem go oswoić, okej? Okej? <laughs> No to co, nasz pan... O, what the fuck? Widzicie to? Narkotyki. Nigdy nie bierzcie narkotyków, dzieci. Dobra. Z piecyka tutaj... Aha, piecyk mnie pali, nieźle. Z piecyka tutaj to możemy wrzucić. No, to jest jedyne, co tutaj bym tak naprawdę teraz chciał, no bo mogę jeszcze to zrobić, ale... Chociaż i tak będziemy musieli więcej metalu pozbierać. Dobra, dziwna sprawa z tym wszystkim jest. Dobra, chodźmy się w takim razie przejść, bo tu w sumie mój time został spieprzony, dzięki. Tadek miał mi tu pomóc, ale jednak... Oh, what the fuck, czemu on ma tyle gówna? No jednak tutaj troszeczkę mi koleżcy przeszkodzili. Ja nie wiem nawet, co to jest Taugon skin. Hide, I mean. Nie wiem, nie wiem, po co mi to jest w ogóle. Dobra, to mi się też nie przyda, bo nie będziemy już tych Australopterów oswajać szczerze. Pomimo, że są takie dobre, nie chcę ich mieć za dużo, okej? Aha, Terror Bird nagle tu jest. No nie, to był błąd. To nie był błąd jednak, dobra. Easy, easy on, easy on. Dobra, Terror Birdy chyba Prime Meata nie dają, który w sumie i tak by mi się teraz nie przydał. Tam oczywiście mamy tego Ichtio coś tam, który by mi się też tutaj nie przydał, ale myślę, że damy radę go ominąć. Chociaż czy damy radę? Ja nie wiem, jaki on jest szybki w wodzie. Może być troszeczkę szybszy. O, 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 o. Dobra, byleby mnie tutaj nie stunował w wodzie, nie? Tak to sobie... O, ty skurwys...
Na spokojnie, na spokojnie, jak na wojnie, jak na wojnie. Tadek, Tadek. Dobra, wyczuj moment, wyczuj moment. No i się zdupcyłem. Panowie, prosiłbym tylko, żeby mnie nie atakować. Trylogia z Ichtionenatorem. Trylogia z Ichtiovenatorem się powtarza. No cię tam teraz będzie bił, czaisz to. Tadziu, odwaliłeś troszeczkę, wiesz? Szczerze, troszeczkę odwaliłeś, wydaje mi się. Ej, bo on tu idzie. Dobra, no i bij go teraz. Neutral. Dasz radę, stary, no. Musisz dać radę, nie? No i bij go. Bij go, bo mnie kuźwa zaraz przyjdzie bić. Chciałem go tylko troszeczkę od wody odgonić. No i w taki właśnie sposób Tadziu stracił 1000 życia. Ale przynajmniej się pozbyliśmy lokalnego złodziejaszka. Tam jest, o, Rajador to jest. Ale zobaczcie, ile on ma torporu, och, okropne. Aha, i tu są alozaury nagle. Widzę, że przed paczką alozaurów, co prawda mogę uciec przez wodę, ale nie chciałbym jednak tutaj się z nimi, że tak powiem, spowieszczać. Dobra, co my tu mamy? Skorpion. Skorpion mi się raczej też nie przyda. Ja bym potrzebował na przykład takiego ankylozaura, wiecie, o co mi chodzi? Tam mamy tego Suchomimusa. Suchomimus był ogólnie z rodziny spinozaurów, więc podejrzewam, że pływać może dobrze, a jako że oprócz pływania tym Australoptorem nie mam żadnej innej fajnej formie obrony lub ucieczki, nie będę tutaj próbował do niego podchodzić. Ta Sauroptera to widzieliśmy na streamie, jak tam się nadupcała z czymś. No to co, szybko wyczyścić tego Rajazaura, tak mi się wydaje, no i nie wiem. Chyba że on naprawdę będzie jakiś szybki. O kurde, on wygląda jak ceratozaur. No ale nie powinien być dla mnie problemem, no i też nie jest. Widzicie, mówię wam, tutaj są nowe dinozaury, nowe możliwości, nie? Więc można by go tutaj jak najbardziej obczaić, tylko żebyś ty nie spadł, przyjacielu, wiesz, bo się udusisz potem. Wiesz, że masz astmę, pamiętaj o tym. O, w ogóle też co ciekawe, ten z Australoptorem nie da się tak fajnie bansować. Aha, to jakim cudem to nie trafiło? Nie da się niestety tak fajnie uciekać przed dinozaurami i obracać. Ja się na przykład teraz nie mogę obrócić, nie? Jak naciskam wsad. No halo! Czemu to nie trafia? A mu w głowę trafiłem, swojemu, nie? Dobra, bo on tutaj też nie ma aż tak dużo życia. No ale na tym Kraken Better Dinos może Carnotaur będzie bardziej użyteczny, nie? Może będzie miał jakieś nowe ataki czy coś. To by mi się na pewno przydało. Dobra, jeszcze jeden, może dwa max. Strzały z kuszy. No i patrzcie, ja teraz się nie mogę obrócić. O, idziesz w idealną stronę, mój przyjacielu. W idealną stronę, chodź tutaj. A, tak, tak, tak. Gonię cię, gonię cię, gonię cię. Czekaj. Czekajcie, o. Tak to będzie lepiej widać. Dobra. O, padł pięknie. Idealnie. No i co? Myślę, że albo tutaj byśmy coś postawili, tylko że tutaj może nam coś na łeb spaść. Ogólnie wszędzie nam może coś na łeb spaść, więc teoretycznie no jest to okolica troszeczkę dangerous, dangerous. Ale powinniśmy sobie poradzić. Ewentualnie sprawdziłbym tutaj jeszcze tą górę, bo tutaj może na górze bym się mógł osiedlić, ale też wydaje mi się, że to nie jest aż takie mądre. Co to jest? To jest ten Spalioark, tak? Czy nie? Kurde, nie widzę, bo mi przeszkadza. Damy level. W ogóle ja też mam wyższy level. 54 już. O, oh my god. Sprawdźmy tego Paleoraptora, tylko żebym sobie mu trafił w głowę. O.
Wysiądzie mu chyba na hita, nie? W głowę jak trafiacie z tej kuszy, to jednak jest tutaj niezły rozpierdziel. Może byśmy się z 150 udało z raptorka, no ale też czy my raptorków potrzebujemy takich... <laughs> Wiem, że to słaby level, chciałbym sobie tylko go obczaić, bo to nowy dinozaur dla mnie. Tam jest 130, ale to jest Better Dino, też z Krakena. Nie potrzebujemy raczej raptorka już w tym momencie. Ale to, co potrzebujemy, to pterek na 150, tylko żeby mi go tu nic nie atakowało, dobrze? Rozumiemy się? Rozumiemy się, panowie? Dobra, dwa strzały i powinien zejść. Czyli co, mamy tutaj pterka, mamy Karno. Nie wiem nawet, jakie pterek ma tutaj staty, no. No. Do dupy, do dupy, totalnie do dupy. No ale może być, powiedzmy, może być. Dobra. Myślę, że tak. Możemy spróbować tutaj na tym klifie, ale też z drugiej strony tam bym się musiał ogrodzić. Nie wiem, czy tam na górze są jakieś straszne dinki. Sprawdźmy to. No i szybki teleporcik dał radę, aczkolwiek mam teraz taką pewną zagwozdkę. Czy na pewno aby tam jest dobrze się osiedlić, czy może gdzieś tutaj na jakimś klifie, no bo jeżeli się tutaj osiedlimy, nawet tam by było spoko, tylko bym musiał się odgrodzić od tamtego klifu, widzicie, o tam, stąd tam. Właściwie to na tym wam mogę... Aha, nie mam nawet celownika. Niezłe Jayzy. Ale nawet jeżeli bym się tu chciał osiedlić, bo tutaj też jest całkiem taka fajna miejscówka przy skale, no może mi coś spaść na łeb, jeżeli spadnie mi tutaj jakiś Rex czy coś innego, no to może być przypałowo, a tego byśmy raczej nie chcieli, więc no ja myślę, że osiedlenie się nawet tutaj na jakimś klifie, na przykład tu, o, wyobraźcie sobie jakąś fajną bazę o tutaj, no myślę, że może to się sprawdzić. I o, mały Sabertooth, nie ma problemu. Ewentualnie, no nie no, o, widzicie, tu mamy jakby wejście, tu byśmy mieli wejście, tam w ogóle widziałem wodę, ale to nawet pterkiem bym sobie mógł zlatywać. Tu mamy tajgę, no i stąd byśmy też nie mieli nigdzie gdzieś daleko, więc to też jest jakieś tutaj, kurde, rozwiązanie. I myślę, że nawet moglibyśmy się o to pokusić, żeby tutaj spróbować, no bo
No siema, kurwo.
no co nam szkodzi, tutaj kolejny jakiś Sabertooth tam mnie goni. No. Tam mamy tylko te suchomejmusy i tak dalej, no ale zobaczcie, tutaj też mamy bajorko, no i ja tutaj tylko pyk pterkiem. I nawet jeśli, no to stąd mogę przecież sobie dinki oswajać, to jest idealne tak naprawdę, myślę. No i tutaj byśmy sobie teraz zaprowadzili wszystkie dinki stamtąd i by większego problemu nie było, tak myślę.
Good evening.
Oh shit! Oh shit! Who is this? Who is this? Nie, dobra. Fiduj go, fiduj go, fiduj go. A nie mamy tego lepszego mita. Dobra, mogę go bić? Mogę go już bić. Ile on ma życia? Who is this? Carcharodontosaurus? O ty... Teo. O. Ty no, obstrałem się jak nie wiem jeszcze kiedy. Człowieku, ty dobra. Dobra, to ja wracam na dół i myślę, że tutaj byśmy się przenieśli z wszystkimi dinozaurami. Przejdziemy w tamtą stronę, o ile mnie nic nie zabije, a szansa na to, że coś mnie zabije, jest jednak wielka. Tędy też byśmy mogli spróbować i tamtędy wtedy przejść.
Ale tam mamy te suchomimusy i jakieś inne niezidentyfikowane gady, więc tam chciałbym to raczej ominąć. Aha, nie, niezły jestem gracz. Jestem dobry gracz w te gry komputerowe. Dobra, chodźmy zobaczyć na nasze dinki. O, what the fuck. Chodźmy zobaczyć te nasze dinki. No i przenosimy się chyba na górę, tak będzie lepiej. Mamy tutaj nasze manaty, mamy troszeczkę więcej metalu. Myślę, że tak, na pewno Mortar and Pestle już można sobie zniszczyć, żeby coś nam tutaj jednak zostało. Zaraz zginę, ale to kwestia naprawcza. O, proszę bardzo, dobra. To mamy pyk. Smithy, no właśnie, Smithy. Tutaj możemy już sobie wrzucić wszelkie rzeczy. Nie mamy fibera, nie mamy skóry. Da się załatwić w momencik. Fiber, proszę bardzo. No i mamy siodło na Carno tak naprawdę. Na Paleo Carno chyba nie potrzeba osobnego siodła, więc to też jest spoko opcja. Dobra, to sobie weźmiemy. Tutaj put out fire i to też możemy już zniszczyć. Tak naprawdę będziemy mieli wszystko, jak chodzi o surowce i tak dalej. Tylko no musimy sobie jeszcze tą siekierkę tutaj ogarnąć. Proszę bardzo, jeden wood. Proszę bardzo, przyjacielu. No i w końcu mogę się pozbyć tej gównianej siekierki. Aha, jeszcze to by mi się przydało. Ale nie mamy jednego metala ingot? Chyba mamy. O, idealnie. I nie mogę tak dalej zrobić. Aha, bo to trzeba w Mortar and Pestle. I tutaj też jeden łudzik. No i pięknie, dobra, mamy już wszystkie tutaj tak naprawdę rzeczy nasze. Można by powiedzieć, że pakuję manatki i wyjeżdżam. Znaczy, nie do końca wyjeżdżam. <laughs> Wyjeżdżam tam pod górę zaraz, ale można by powiedzieć, że pakuję manatki, a o co z tym chodzi, to zaraz wam wspomnę. Więc tak, mam tutaj zwykłego Carno. Można mu już założyć siodełko, ja sobie tylko jeszcze siekierkę tu przypierdziulę. Jednemu z naszych ziomeczków musimy dać, na przykład Woody'emu, te cięższe wszystkie rzeczy, czyli tutaj będzie trochę chyba kamienia, takich rzeczy. I powinno być w porządku. Dobra, chyba już jest git. Dobra, o. No więc to sprawdzamy pierwszego Carno. Carno, no co tu się może zmienić w Carno? Wydaje mi się, albo szybciej trochę biega. Na pewno szybciej biega, popierdala jak nie wiem. Co jest? Czy on nabiera jakiegoś boosta? Patrzcie na niego. What the fuck? Ej, ej, wszystko okej, przyjacielu? To jest na pewno to zwykła wersja Carno, tak? Rozumiem. Nieźle, nieźle się dzieje. Megaloceros, witam przyjacielu. Czy chcesz przetestować? Okej, z baniem. Ej, co? Od kiedy Megaloceros może się bić? Tego nawet nie wiedziałem. No i nie, on nie ma innych jakichś tu kurde ataków. Ten z bani i ten z tego. Tylko szybciej biega. Ty chcesz mnie atakować? Chyba jednak nie. Nie wiem, czy taki better Carno. <laughs> Nie wiem, czy ten mod jest taki fajny jednak. No ale spoko, no Carno jakoś tam działa. Jestem ciekawy bardzo tego Paleo Ark. Czy to po prostu jest szata graficzna i to, że on też może popierdzielać. Bo zobaczcie, on popierdziela i widzicie, po czasie nabiera takiej prędkości. Znaczy, spoko, jakby nie narzekam, nie? Ale dziwne. Dobra, no więc tak, teraz tylko z tego Carno wziąć sobie siodełko, przejść tutaj, no i ten Carno mnie już trochę bardziej interesuje, bo kolorystycznie jest niesamowity, szczerze mówiąc. Aha, i się nie doskaka. O, dobra, nieważne. Halo. Dobra, na niego. No, przesuń się. Dobra. Okej, ten też się rozbiega tak jakby. Ej, Carno zaczynają być dziwne. <laughs> Co to jest? O, z bani jakiś taki inny trochę atak. I ten jest jakiś... Uuu. Ten jest taki...
Ogólnie chyba graficznie, w sensie troszeczkę inaczej z tymi rogami wygląda. Jeszcze ma jakiś tutaj, kurczę, ryk. Witaj, przyjacielu. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza, że ci zaryczałem na twarz. No i cyk. Ale to wszystko w biegu można robić, czyli ten Karno jest całkiem niezły ogólnie. Tylko że nie będę bił teraz tego Megalocerosa, bo się mi to nie... Aha, bo on nie ma... Aha, bo on staminy nie ma. A bez staminy tak biega? Oh my god, ty. Ja nie chcę tego Karno jednak. <laughs> Dobra, to już możemy zawinąć tak naprawdę. I nasze dinozaury też. No i co? Można by powiedzieć, że zawijam manatki, a propos zawijania manatek, wychodzi za niedługo lub wyszedł też już, jeżeli wyszedł, to macie go gdzieś teraz na ekranie, numer mój nowy, czyli manatki właśnie, który jest troszeczkę inny niż reszta z piosenek, jest bardziej taki smutny, chociaż w sumie trochę motywacyjny, właściwie bardziej motywacyjny niż smutny bym powiedział. Ale tak, jeżeli chcecie, no to zapraszam was na ten numer, bo naprawdę jest warto sprawdzić. Który to? O, tutaj jest Tadu. Dobra, no to statkiem myślę, że możemy wyruszać, także pakujemy nasze manatki i bierzemy się za siebie i idziemy od tylnej strony, więc co, bijcie na numer, a my się już widzimy na górze, no chyba że coś spróbuje nam przeszkodzić. Na tle pięknego pojedynku w tle, o ile to miało sens jakiś, chcę wam oznajmić, że dotarliśmy na górę. No nic się w sumie nie działo tak naprawdę po drodze, zero jakichś walk, <laughs> co ciekawe akurat, bo na tej mapie, na tych modach wszystkich to jest to troszeczkę nietypowe. Dobra, tam widzę, że są jakieś suchomiusy. Fajnie, bo teraz będziemy sobie mogli tutaj z góry postudiować zachowania różnych dinozaurów, żeby wynieść z nich jakieś wnioski na przyszłość. Z tego, co się dowiedziałem na streamie, to na pewno... Rex! I to Paleo Ark. Ładny chociaż, czy nie? Z tego, co się dowiedziałem na streamie, to na pewno Deinocheirus jest troszeczkę agresywny, ponieważ zabił wszystkie moje dinozaury, które mieliśmy, a już nie mamy. Więc tak, no dobra, ja myślę, że tutaj sobie zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Wy zostawcie łapeczkę w górę i idźcie sobie zobaczyć serwer Discord, bo jest on otwarty dla wszystkich arkowiczów i tam też po przebudowie będziemy sobie bardziej go rozkręcać, że tak powiem. No a co? W następnym odcinku będziemy się tutaj budować już tak na pełnej, więc prawowity odcinek z budowania to będzie właśnie następny. Mam nadzieję, że... No, ja już wam powiem od razu, że będę tutaj umierał, bo ja widzę, że najbliższe drzewa są tam. Tyle drzew to mi na pewno nie wystarczy, a jak nie, to będę sobie tu musiał schodzić, a to mnie kosztuje gdzieś tutaj możliwość śmierci, a tego byśmy na pewno nie chcieli, więc co? Dzięki wam wszystkim za oglądanie, możecie tam zostawić jakiegoś subika, łapeczkę, no i co? Widzimy się w następnym. A wy zobaczcie, jak ten Carnotaur się z wami żegna. Patrzcie na to, patrzcie na to. O!